O jejku, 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 jejku. Trzeba gdzieś pojechać, coś zobaczyć. Deszcz był w nocy. Trochę zepsuł pogodę na weekend. Taki dosyć ulewny nawet był ten deszczyk. Widzę, że Łukaszek to chyba siedzi w domu non stop, bo cały czas przyklejony do wykopu i komentuje, i czyta, i komentuje, i czyta, i urojenia. Szczoch się pochwalił, że jego fałszywe pomówienie oskarżenia, że cokolwiek wyniosłem ze szkolnej 17, oczywiście okazało się fałszywe i to kłamstwo, i farmazon, i bandyctwo, złodziejstwo, łachmyctwo dla wyświetleń. Także prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa w sprawie, że ja, który pomagałem, który wezwałem karetkę pogotowia do Krzysztofa, bo inaczej umarłby sam w domu. Szczochu, ty debilu, niepoczytalny chyba też, jak ujcik hejcik zaraz się może okaże, ale jeszcze prawo jazdy masz to. Niby bardziej, ale bezrobotny też jesteś, nie? Jakoś tam te farmazony w tej prasie faktycznie. Pisanie artykułów o Krzysztofie Kononowiczu celowo bez Krzysztofa Kononowicza, po to, żeby tam wciskać swoje urojenie i farmazony. No niestety, no. Okazało się, że to nie tędy droga, bo nawet sam się chwali, że ty w sumie na tym kanale to nie zarabiasz. To nie wiem, po co ty to robisz w ogóle. Jak ty nie zarabiasz, produkujesz śmieci, kłamstwa i farmazony, na których jeszcze nie zarabiasz, tylko stracisz wszystko, więc po co ty to robisz w ogóle? Ja nie wiem naprawdę, no. No ale to, wiecie, to tak samo jak z Łukaszkiem Hejcikiem. Jakby był normalny, to już dawno by odpuścił. No ale nie jest, nie? Więc też nie odpuszcza, tylko on jest niepoczytalny, to jest jakieś wytłumaczenie, bo tam się pytacie na przykład widzowie, dlaczego on nie występuje, mówię o Łukaszku, nie? Na kanale Mleczny Człowiek on tak bardzo chciał być największą gwiazdą Szkolnej 17 i reżyserem. No więc za dużo by jego przelewy kosztowały, się okazało. Jako alkoholika za kosztowny był. A poza tym wiecie, wyobraźcie sobie taką sytuację, że macie gościa, który kolekcjonuje zdjęcia tyłków szefa jako niehomonormatywna osoba, która molestuje, nęka szefa i jego rodzinę. <clears throat> Jak to chora psychicznie osoba się wymądrza, że wszystko wie lepiej, wszystko umie lepiej. Z Krzyśkiem Kononowiczem to są te same cechy generalnie, nie? Że Krzysiek Kononowicz też wbrew pozorom temu, co tam się komuś wydaje, Krzysiek miał parę spraw w sądzie, ja sam byłem na jednej.
Oni próbowali te wszystkie sprawy właśnie wobec Krzyśka, bo było wiadomo, że on jest przecież niepoczytalny. Jest ten film u mnie powitalny na kanale, że tam opinia sądowa jest jasna, że on nie rozpoznaje do końca świadomości swoich czynów, upośledzenie w stopniu lekkim, tam ta labilność, czyli zmienność nastrojów, nie? Od smutku do radości w sekundę, od płaczu do śmiechu i od śmiechu do płaczu. Płacz na zawołanie, żeby wzbudzić litość, żeby sprowadzić kogoś w błąd, albo też grożenie, straszenie z kolei. Robienie z siebie jakiegoś takiego szeryfa, co wszystkich porozlicza. No to przecież Wójcik robi to samo. Udaje szeryfa, straszy wszystkich dookoła, potem się okazuje, że płacze z kolei, że go zdradzili, że nie ma życia, że jest bezrobotny, że rucha matkę, że musi jeść kebaby ze śmietnika, że nie ma pieniędzy, że komornik na koncie, że nie ma prawa jazdy, że jedynie jego znajomi to jakieś upośledzone, nietypowe typy, co się z niego śmieją na kanale i go podpuszczają, żeby on jakąś krzywą akcję tam odwalił znowu i zrobił z siebie błazna i pajaca, nie? Więc no, jest dramat. Generalnie u niego jest źle, że tak powiem. No ale cóż, wiecie, no, jakby był normalny, to już dawno by odpuścił, ale nie jest. No i on się męczy, i innych męczy, i wszyscy się z nim męczą. <clears throat> I z Krzyśka sprawami było podobnie, że na przykład pamiętam jedną taką sprawę, gdzie 6 zarzutów zbili na jedno posiedzenie sądów, połączyli. I to takich kurna od lasa, od sasa do lasa, jak to się mówi, nie? Jeden zarzut to na przykład był, że jak był Sylwester, to się pokłócili z sąsiadem, bo sąsiad miał pretensje o to, że widzowie jacyś przyjechali, pili alkohol przed bramką na ulicy, się głośno zachowywali, darli się, krzyczeli i tak dalej. I oni się tam pokłócili <clears throat> i była sprawa, że kto kogo uderzył w twarz, czy Kononowicz uderzył w twarz sąsiada, czy sąsiad uderzył w twarz Kononowicza. To była jedna sprawa. Druga sprawa, dlatego od sasa do lasa mówię. Druga sprawa to była z kolei o posiadanie psa. Że Kononowiczowi został odebrany pies przez tam, trafił do schroniska w Białymstoku dla psów, dla zwierząt. Potem był nawet adoptowany chyba, bo długo, długo nie był, długo czekał długo tam był jako do adopcji, teraz już nie ma go, więc jeżeli te wpisy, że ktoś go adoptował, są prawdziwe, a nie zmarł, może i zmarł, kto tam wie, wiecie, musiałbym się dopytać w schronisku, nie? Przy okazji będę faktycznie, to się dopytam, jaka jest prawda, ale o proszę, to przejście jest naprawdę takie niebezpieczne, to jak sobie wyłażą. Więc była taka historia tam, że no w tej sprawie na przykład to posiadanie psa dostał taki wyrok zakazu posiadania psów na 2 lata chyba. Zakazu posiadania w ogóle zwierząt chyba nawet.
Trzecia sprawa to była, że na jakichś filmach obrażał chyba właśnie dzielnicową. Wyzywał, obrażał, pomawiał, zniesławiał i tak dalej. Dzielnicową. Dzielnicową komisariatu trzeciego. No więc potem się dziwicie, że mu się źle współpracowało z policją, że policja nie chciała przyjeżdżać, jak coś naprawdę się działo, nie? Tam dostał symboliczny wyrok 50 zł grzywny. 50 zł. 50 zł, jeszcze raz powtarzam, nie? <clears throat> To się sam potem z tego śmiał, że nie będzie się chyba odwoływać, bo to się nie opłaca, bo znaczek, to trzeba pojechać, tam pismo napisać, nie? To w sumie te koszty 50 zł to dobra, nie? U, jaki amerykański samochód. U, wow, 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 wow. Będzie coś widać? O, nie będzie. O. No i takie to różne właśnie były z Krzyśkiem sprawy. I ciężko jest dojść do ładu, jak ktoś jest faktycznie, słuchajcie, niepoczytalny w Polsce, bo mu się wydaje, że może być bezkarny po prostu. No i to jest taki problem, nie? O, Tesla elektryczna. A pozostawiane wszystko, cholera. Mhm. Muszę do 8 minut film dokręcić, żeby reklamy były. Żeby mi się to zwróciło, żeby to sens miało jakiś, bo robienie czegoś bez sensu jest bez sensu, nie? Więc wiecie. Wiecie, rozumicie. <clears throat> Robienie czegoś bez sensu jest bez sensu. Dlatego trzeba pomagać, a nie hejtować, bo hejterzy to zakompleksione przegrywy.